Cześć! Jesteśmy już po konferencji SEMAFOR, na której prezentowałam prelekcję dotyczącą zabezpieczenia nośników w związku z atakami ransomware. Jeżeli byliście na miejscu, serdecznie dziękuję za udział. Było mi bardzo miło poprowadzić dla Was swój wykład i odpowiedzieć na pytania zarówno te z sali, jak i kuluarowe. Jeżeli nie dotarliście, ten materiał jest właśnie dla Was. Krok po kroku omówię zagadnienia, które były poruszone na konferencji, plus dla wytrwałych na samym końcu będę miała kilka gratisów. Pierwszą kluczową kwestią, którą musimy poruszyć, zanim przejdziemy do kwestii odpowiedzialności i faktycznej ścieżki działania, jeżeli chodzi o nośniki dotknięte ransomwarem, to wyjście krok do przodu i zastanowienie się, jakiego typu infrastruktura została zaatakowana. To nie jest tak, że każde zdarzenie, które przeradza się w incydent cyberbezpieczeństwa, przebiega dokładnie tak samo. Podobnie jak występują znaczne różnice pomiędzy zdarzeniami, które mają miejsce w infrastrukturze informatycznej i tej, która wydarza się w automatyce przemysłowej. Co je różni? Przede wszystkim priorytetyzacja atrybutów bezpieczeństwa. Tak zwana triada poufność, integralność, dostępność przede wszystkim w sferze IT koncentruje się na poufności, dlatego że mamy tam dane, dane osobowe, również nieosobowe, ale to one są tą wartością, która podlega szczególnej ochronie. W automatyce przemysłowej jest zupełnie inaczej. Zakłady przemysłowe, produkcyjne, infrastruktura sieciowa. To jest ekosystem, który musi być w ciągłym ruchu. Przestój to wielomilionowe straty. Dlatego ewentualny atak na tą infrastrukturę przede wszystkim uderza w jej dostępność. I to jest priorytet, na którym skupiają się zarówno działania związane z reakcją na zdarzenie, jak i wszystkie plany. Prowadzi nas to do określonego pytania związanego z tym, co tak naprawdę znajduje się na nośnikach dotkniętych zdarzeniem. Atak ransomware'owy zwykle kojarzy nam się z tym, że sprawca atakujący dostaje się do infrastruktury, szyfruje dane i wykrada część tych danych, żeby dodatkowo szantażować ofiarę i zmuszać ją do zapłaty okupu. Jak to wygląda w automatyce przemysłowej? Trochę inaczej, bo dane, które mogą opuścić maszyny czy urządzenia częściowo informatyczne, które znajdują się w infrastrukturze tak zwanej OT, zawierają na ogół plany, projekty, czyli know-how produkcyjne, na którym bazuje dana firma, na której bazują jej procesy. Ale prawdziwą wartością są te dane, które zawierają nastawy i konfigurację maszyn i urządzeń, dlatego że to one mają kluczowy wpływ na proces produkcyjny i brak ich dostępności albo ich utrata mogą prowadzić do ogromnych strat. To zupełnie zmienia optykę i podejście do sposobu, w jaki firmy mogą chcieć postępować z danymi nośnikami.
Wyobraźmy sobie następującą sytuację. Zaszyfrowany został moduł w maszynie produkcyjnej. Nie ma znaczenia, czy będzie ona używana do mieszania farby, czy do wytwarzania jakichś komponentów, które później staną się częścią produktu. Wymiana tego komponentu może, ale nie musi być możliwa. Bardzo dużo zależy od przede wszystkim postanowień umowy gwarancyjnej, bo każde samodzielne rozkręcenie elementów maszyny może powodować utratę gwarancji. Przyjazd serwisu fabrycznego, ściągnięcie części, zapewnienie komponentów ekwiwalentnych i zabezpieczenie danego nośnika może być procesem długotrwałym i kosztownym. A tak jak wiecie, jak mówiłam wcześniej, automatyka przemysłowa musi być w ruchu, czyli priorytetem przy tworzeniu planów związanych z odtworzeniem po zdarzeniu, jakim jest incydent cyberbezpieczeństwa, jakim jest ransomware, priorytet będzie przywrócić z powrotem jak najszybciej maksymalnie potrzebny zakres działania maszyny. Może to powodować, że firmy nie będą skłonne do tego, żeby takie dane zabezpieczać, czy takie nośniki izolować i zachowywać je na potrzeby toczących się postępowań. Przykład, który podałam, jest oczywiście ekonomicznie uzasadniony i dotyka w większości firm, które przemyślały całą swoją infrastrukturę i analizując ryzyka związane z ransomwarem, zastanowiły się nad konkretnymi skutkami i tym, jakie nośniki i jakie dane mogą być nimi dotknięte. To bardzo szczegółowe podejście do tego typu procesu i będzie świadczyć o tym, że firma, która w taki sposób analizuje ten temat, jest bardzo dojrzała cybernetycznie. Są też zupełnie skrajne przypadki po drugiej stronie szali. Firmy, które w ogóle nie wiedzą, że były zaatakowane. To są firmy, do których po miesiącach mogą zwracać się organy ścigania z informacją, że znalazły ich zagubione dane. To mogą być też firmy, do których zwracają się atakujący, ale z pewnym opóźnieniem. To zaskoczenie może powodować, że w momencie, kiedy retencja danych w kopiach zapasowych to miesiąc, dwa lub trzy, dane, które były związane z atakiem, mogą już nie być dostępne, bo po prostu się nadpisały, zupełnie zgodnie z obowiązującymi w firmie procedurami. Natomiast całkowicie pozbawia to firmę możliwości analizy jakichkolwiek artefaktów pozostawionych przez atakujących. Są też inne aspekty związane z decyzją, czy dany nośnik ma być zabezpieczony, czy też nie. Trzeba pamiętać o tym, że atak ransomware'owy stanowi przestępstwo.
W związku z tym, jeżeli zgłosimy tą informację albo wykryje to organ ścigania, podejmie czynności. Ale te czynności trwają, ponieważ spraw jest bardzo dużo, zasoby ludzkie w organach też są ograniczone. To powoduje, że nośnik, nawet jeżeli został zabezpieczony, musi być magazynowany w odpowiednich warunkach, żeby zabezpieczyć go przed uszkodzeniem, ale również w takich warunkach, żeby możliwe było techniczne odtworzenie tych informacji. Jeżeli postępowanie będzie trwało 6 miesięcy, 12 miesięcy, to postęp technologiczny nie spowoduje, że będziemy mieli problem z odtworzeniem danych z danego nośnika. Dobry przykład to na przykład dyski CD. W wymiarze sprawiedliwości korzystanie z płyt CD jest ciągle bardzo popularne, ale jeżeli spojrzycie na swoje stacje robocze, na laptopy, tablety to już w ogóle, ale komputery stacjonarne, coraz mniej z nich ma czytniki płyt, co oznacza, że żeby być gotowym do pracy z tego typu nośnikiem, konieczny jest zewnętrzny moduł, który pozwoli na podłączenie do stacji roboczej i na odczyt danych znajdujących się na tym nośniku. Potrzeba jest dużo wiedzy merytorycznej o specyfice elementów infrastruktury, żeby mieć świadomość, na ile upływ czasu może spowodować nieprzydatność danego nośnika albo zawartych w nim danych. To powoduje, że bardzo ważnym elementem jest przeanalizowanie możliwości zastosowania analizy tzw. forensic i właściwych procedur związanych z zabezpieczeniem danych na potrzeby zarówno organów ścigania, ale też własnych czynności związanych z zarządzaniem cyberbezpieczeństwem. Co to oznacza? Albo konieczne jest zbudowanie kompetencji we własnych strukturach wewnętrznych, albo nawiązanie współpracy z podmiotami zewnętrznymi, które taką wiedzę posiadają i będą w stanie pomóc zarówno z zabezpieczeniem w odpowiedni sposób danych, jak i decyzją, która jest związana z tym, czy nośnik ma być przechowywany w całości, czy jedynie jakiś ślad, który odnosi się do zawartych tam danych. Jaki może być z tym problem? Tak jak już mówiłam, technika cały czas idzie do przodu. W dobie sztucznej inteligencji i postępującej automatyzacji ona nawet nie idzie, ona galopuje, jedzie z prędkością nadświetlną. Co to oznacza? Że wiedza o tym, jakie artefakty pozostawia atakujący w infrastrukturze, zmienia się. Może nie z dnia na dzień, ale idzie ciągle do przodu. I te same nośniki, z których nie mogliśmy wywnioskować niczego jeszcze w zeszłym roku czy 2 lata temu, w tej chwili są jak otwarta książka dla osób, które specjalizują się w analizie nośników z tego typu zdarzeń. Co to powoduje? Że nikt, kto został zaatakowany, nie może mieć stuprocentowej pewności, czy zabezpieczył wszystko, co było do zabezpieczenia. To jest z jednej strony wyzwanie, ale z drugiej strony trzeba podejść do tego tematu mocno racjonalnie, dlatego że drobne ziarna mogą nie doprowadzić do ujęcia sprawców, ani do wyciągnięcia wniosków, które pozwolą na lepsze zabezpieczenie się w przyszłości. Dlatego clue programu to wiedza merytoryczna i zdrowy rozsądek. Powiedziałam już dwa słowa na temat tego, jaki jest cel, dla którego warto jest pozostawić albo chociaż zabezpieczyć dane zawarte na nośniku.
Pierwsza grupa aktywności, które powinien podjąć sam zaatakowany. Ustalenie, co było przyczyną zdarzenia, skąd wszedł atakujący, który zasób w infrastrukturze był słaby, czy to była stacja robocza, czy zawiniło niewystarczające przeszkolenie pracownika, a może jednak atak był od infrastruktury sieciowej i tak naprawdę potrzeba jest wymiany sprzętu albo dodatkowego przeszkolenia administratorów. To ma bardzo duże znaczenie, bo wszystkie podmioty, które podlegają pod wymogi związane z cyberbezpieczeństwem, muszą na bieżąco analizować zdarzenia i sygnały dotyczące słabości ich infrastruktury i stosowanych zabezpieczeń, żeby w maksymalnym zakresie dostosować to, jak się chronią, do ryzyk, na które są narażone. Druga grupa działań, które wykorzystują te nośniki, to działania prowadzone przez podmioty zewnętrzne, czyli CSIRT-y krajowe, CSIRT-y sektorowe albo organy ścigania. Te podmioty na bieżąco aktualizują swoje informacje dotyczące popełniania przestępstw cybernetycznych i na podstawie zabezpieczonych przez różne ofiary ataków nośników wyciągają wnioski i tworzą bazę, która pozwala im stosować techniki wykrywania i zapobiegania zdarzeniom, które będą chroniły w przyszłości nie tylko tego konkretnego zaatakowanego, ale również inne podmioty na rynku. Oczywiście można powiedzieć, ok, dlaczego mam ponosić koszty, żeby zabezpieczać nośniki dla cudzej ochrony? Trzeba jednak pamiętać, że atakujący zawsze są dwa kroki do przodu, ze względu na to, że mają dostęp do coraz nowszych technologii i bardzo dobrze wykrywają słabości powtarzalne w infrastrukturze, która jest implementowana w różnych podmiotach. To powoduje, że każda sytuacja, w której organy uprawnione do ścigania tego typu zdarzeń mogą poprawiać świadomość i wiedzę, może zaskutkować w przyszłości informacją z ich strony z ostrzeżeniem: uwaga, ten element infrastruktury albo takie działanie wymaga dodatkowych środków bezpieczeństwa. Wiadomo, że nie jest to prosto kwantyfikowalna sytuacja i nie możemy przeliczyć tego na natychmiastowy zysk, ale każde drobne działanie, które zbiorowo pomaga zbudować odporność na tego typu zagrożenia, jest warte przynajmniej przemyślenia.